Jak połączyć ramy? Ile jakich łączników potrzebujemy? Do połączenia ram nie potrzebujemy żadnych narzędzi. Wystarczą nam dwa łączniki toolles connector. A jeśli zastanawiasz się, jak zrobić to jeszcze szybciej, do tego samego połączenia użyj Fast Clamp connectora. Zobacz różnicę pomiędzy tymi łącznikami. Standardowy łącznik toolles connector musimy rozkręcić i po włożeniu w ramę ponownie skręcić. Przy demontażu rozkręcamy nasz łącznik i po wyjęciu z ramy ponownie skręcamy. Ale możemy też użyć łącznika Fast Clamp, który składa się tylko z jednego elementu. Dzięki temu możemy go skręcić przy wykorzystaniu jednej ręki. Łącznik ten ma dwie dodatkowe funkcje. Może nam służyć jako element pozycjonujący, ale możemy go również transportować w ramie. Nasze badania pokazują, że przy użyciu Fast Clamp konektora jesteś w stanie skręcić ramy o czterdzieści procent szybciej niż przy użyciu standardowego. Interesujące? Chętnie wprowadzę Cię w świat beMatrix, a jeśli podobał Ci się ten film, kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, a klikając dzwoneczek wkrótce zobaczysz kolejne. Do zobaczenia.